Why not join?
How many more do you want to come?
Okej, czyli możemy wziąć albo Patty, albo Kostucha. Kostuchu? Hmm, powinniśmy się znowu rozdzielić.
We should split up again.
Yeah.
Tyle? Będziesz tutaj czekał? Mam nadzieję, że nie.
Come on, let's go.
Good.
A ty, Kostuchu?
Come on, let's go.
Sure.
I co? A jednak. <laughs> Ha! Dobrze. Mam wszystkich. O, teraz załatwimy małpę w takim razie. Szponiastą. Nie jedną. <laughs> To mi się podoba. Uch. Co ona robi? Uuu, ostro. Dawaj, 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 łącz w jakieś kombosy. Próbuję wyczuć, jak to działa, żeby zrobić to lepiej niż dotychczas. No tak.
Nobody messes with me.
Szponiasta nie żyje? Ale nic znowu nie zostawiły po sobie. Ty jak? Gdzie tutaj idziemy? Dziennik. Kiła. Zamroczony umysł Berbelucha. Pogadaj z tubylcem Borborem. Zemsta jest słodka? Jedziemy z tą zemstą. Patty powiedziała mi, że typ, który sprzedał jej mapę z drogą do skarbu na wybrzeżu krabów, musi teraz przebywać na wyspie Kiła. Mam go odszukać i dopilnować, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Wygląda na to, że Wąski został schwytany przez klan z wyspy Kiła. Jeśli chcę się na nim zemścić, tam go muszę szukać. <laughs> Osoba zlecająca zadanie zawsze będzie za nami chodzić. A gdzie reszta? Uuu, trochę tego tutaj jest. Eee, to daleko. No dobra, no to w takim razie wracamy się tu. A co jest w tej jaskini? Popłyniemy do jaskini. Jasne. To może tędy?
Biegnij, biegnij. Będziemy dbali o twoją kondycję teraz. Dawaj. A skok do takiej wody coś ci zrobi dobrego? O! U, kafar od razu. To gdzie? Tam. Nie. Tutaj. A ciekawe, czy on by wlazł za mną do wody. Wątpię. Szarża na nic się nie przyda, jak nie ma na czym postawić stóp. Idziecie? Idą. A. Dobra. Trzeba nabrać tempa. O może.
Bastard!
O! Uuu! Jak? Jakie zajadłe! Dawaj, dawaj, dawaj go jeszcze raz. No.
Fucking bastards.
Co, nic oczywiście po nich nie ma. Owoc maki.
I'm with you!
No ja się bronię, wy atakujcie. Albo będziemy się zmieniali dynamicznie. <laughs> Dobrze, że jego. O!
Bastard!
Wodny jaszczur! <laughs> Jak ja lubię, jak z flanki dojadą jakiegoś wroga. No, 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 no. Jedziemy z nim, jedziemy z nim!
United we stand.
Nice. A zbiorę sobie małże. O i muszle też. <laughs> Jak tam? Dobrze się bawicie? Coś tutaj jest? Czaszka chyba. Chyba dobrze się bawią. <laughs> Jak odpłynął fajnie do tyłu.
Nobody messes with me.
O, są w wodzie i nie widzę, żeby mogły coś dać nam. Hm, szkoda.
Ile tutaj małż. I innych muszelek. Eee, ale tu nie widzę nic za bardzo.
Bastard!
U! No, bierzcie go od tyłu. Dzięki. <laughs>
Show's over there.
No. Możemy zwiększać jakieś umiejętności? Eee, niech się nakumuluje trochę. Tyle muszelek. Będzie do sprzedawania. I tam... O, chyba tylko... A nie, może jednak jakieś... Jakaś jaskinia? Zobaczymy. O! Niewielka, ale jest. Ekwipunek Leonarda. Z Vinci. Pewnie jakiś quest to jest. Kilof? Wszystko biorę, bo mogę. O, żółwia też wezmę. Na chitynkę. Czaszka Leonarda. O. Dobra. Płyniemy. To w takim razie lecimy już zrobić tego questa, żeby się zemścić. Ja tam nie czuję za bardzo pociągu do mszczenia się, no ale... Quest jest, trzeba go zrobić. Zwiększy się chwała. A to jak widać u piratów jest najbardziej priorytetowa sprawa.
Bastard!
Jest jaguar! Dobra, na razie udaje mi się go kontrować. Pewnie to, jak bardzo mogę kontrować, zależy od moich umiejętności. To by jak najbardziej grało. Logicznie. Ma czerwony nosek. Za dużo pił.
About time.
O, skórki nie możemy zdjąć. A taki fajny dywanik by był. Akurat na wejście do naszej kajuty. Dobra, nic tutaj nie ma. Lecimy dalej. A mapa co pokazuje? Też, że tylko wejście na górę jest. I tyle. Muszelki, muszelki. <laughs> Zbiorę je wszystkie. Dobra.
Ciekawe, czy wytrzymałość w ogóle ma na to wpływ, jak daleko mogę płynąć i biegać. Fajnie by było, a może tutaj jest coś o tym napisane. Postać? Zręczność... Wytrzymałość, twardziel, kuloodporny, odporny na magię. Nic więcej za bardzo. Złotousty. Zdolności? Wytrzymałość. Mm. Ale właśnie, co z tym lekarzem? Lekarz, lekarz, lekarz. Lekarz! Widzę, że tu jesteś. Gdzie się chowasz? Wymagania złoto. Mm, nie mam pojęcia, o co chodzi. Broń kująca? Ej! Pojawcie się! Muszkiety? Co to ma znaczyć? Magia voodoo. Mięsożerca. <laughs> Lecz swoje rany jedząc surowe mięso. O tak. Surowe mięsko. Dawaj szybko. A to można zniszczyć? <laughs> Może coś ciekawego jest w środku. To tak. Idziemy do ścieżki. Czyli najpierw zrównamy się z naszą łódeczką i teraz odbijamy. Wygląda, jakby żył. Ale już tak tą nóżką tak. Tylko mi znowu nie właź na górę. Tutaj zbieram rzeczy. O, kolejna małpa. Do miasta! Okej. Z tego co widzę, po kolorze nazwy samej naszego wroga widać, jaka jest jego reakcja względem nas. Była żółta, póki jeszcze nie zaatakowaliśmy. O! Sorry? O! Miłośnik zwierząt dziesięć punktów? Że zabiłem tą małpę? Super! Borbor, tani bimber. Nie pij tyle. Ja wypiję. Nie no. Generalnie... <laughs> Choć taki mam odruch wyrobiony na setkach godzin grania w różne, nawet tysiącach, w różne R P G, to jakoś bardzo głupio się czuję, kradnąc ludziom tutaj.
Hej małpo, co tam powiesz? Hmm.
Uwamba. Shit! Ah, my head. Karak.
What are you doing here, so close to the pirates?
Gucho speaks of the pirates. Gucho is not a pirate?
No, I'm not with them.
That mean you never visit us Kila before.
No, not yet. Answer my question.
What Bobo wanted here with pirates? Bobo wanted to know if pirates dangerous or not. Watch them. But then Bobo got thirsty. The foul water burned. Drank it anyway. Was not one of Bobo's brightest ideas. Oh.
That was liquor you drank.
Uh, liquor. Have pirates poisoned Bobo?
Pirates drink it for fun.
Uh, pirates strange, Guchos. Bobo wants to go home.
<laughs> A może lepiej wezmę resztę gorzałki?
I'd better take the remaining booze with me.
Gee, evil water bad for Bobo's stomach. Even the plants don't like it. Take it, Gucho.
<laughs>
If you show me the way, I'll go with you.
As you've never been to the Kila camp, I'll show you the way. Bobo can hardly stand upright. How is Bobo going to fight alone? I'll give you gold if you take me to the Kila camp.
O, super! <laughs> Jakim cudem możesz tyle wypić? On sam przecież nie wie. Dobra. Jesteś wprawnym myśliwym. Naucz mnie czegoś.
You're a skilled hunter. Teach me.
Skurowanie. Pozyskiwanie rogów. To są skille, które mogą się przydać, żeby pozyskać więcej kasy. Więc warto kasę zainwestować.
Teach me how to remove skins.
No problem, hoshi.
O, szybko poszło. Pozyskiwanie rogów. Coś mi się zdaje, że mogłem taniej kupić gdzie indziej. Ale może tylko mi się zdaje.
I'd like to tear out animal horns.
No problem, hoshi.
No, idziemy.
Let's head for your camp.
Good, good. Just so you know, Kila is crawling with spiders. These are dangerous days. Bobo happy that Gucho is coming with him.
Okej, ten tani rum. Tani bimber. Więc tak, tutaj tani bimber, tak, tak. Razy dwa. Tamto już zużyłem na tamtą walkę. Dobra. O.
Haug. Let's go.
Uch, większe bestie?
Karaka! All this running makes my head spin. What in the name of the Hike do you guchos do to your heads? I feel as if a horde of gorillas has eaten me and shit me out again.
<laughs> Nic ci nie będzie.
What are the Hike?
Hike are the spirits of our ancestors. They make sure that Bobo is punished. They punish me because I watch other people secretly. They punish me with what you call, uh, booze.
You'll be all right. Let's get moving.
Hmm. This will be difficult match. Okay. Ka!
Pokarany gorzałą.
Rakatonka!
O, fu, to pluje.
His blood!
I wygląda paskudnie jeszcze. O, łe. <laughs> Rzygają na mnie.
Raka, fight!
Dobrze, że ktoś dba o moje zdrowie. O!
Ka! Rakatonka!
A ty co? <laughs> Kręci się w głowie, tak?
Raka, fight!
Super. Dawaj, dawaj. A!
Ka! Hiti!
Wow, that was close.
A! Uuu, żuwaczka odnóża i oko. Nice. Trochę tego jest. Ciekawe, ile to warte. Żuwaczka, żuwaczka, łup. Żuwaczka. Cztery. Ale używana podczas rytuałów voodoo. Oko? Też? Ale podczas niektórych. A właśnie, sekrety Cytadeli. O, można to przeczytać. Może będzie sens? Prędzej czy później? <laughs> Łopaty, dzbany, noże, <laughs> widelce. O, możemy zrobić piknik. <laughs> Ale nie czas na razie.
We stay together. Hoshi!
Tam coś mignęło. O, owoc maki.
Come with me, Gucho.
O, Więcej tubylców.
This is the killer's watering hole. Borbor must take break.
Oh, all right. We'll take a break.
Just tell Borbor when you want to leave.
I think the poor fellow's about to fall asleep standing up. You know, sometimes a swift kick in the arse can work miracles.
I know pirates with peg legs who are quicker.
Too much palaver. Too little sleep. Borbor loves breaks.
Watching the flow of the water has an almost hypnotic effect.
O, ja bym ci radził dużo, dużo wody.
Do you remember Father's waterfall?
You mean the three upturned rum barrels they found him under?
Ha, you haven't forgotten.
Zamknięty kufer. No dobra, to nie nasze. Wydobywają najprawdopodobniej złoto. <laughs> Ale w to wątpię. O! Są i piraci.
Shitty weather, shitty food, shitty natives.
Nosi woda, nosi woda.
Finally, I get to use my weapon!
I czemu mnie od razu? <laughs> Żeby tylko nie zaczepić przypadkiem jakiegoś nosi wody.
Raka, Raka, find your way to Gaia, Spider Warrior.
That thing won't be laying any more eggs.
Oh. Dobra. Wyprawa dwa. No nie wiem. Książkę bym przeczytał. Hmm. No dobra. Przeczytam w takim razie. Ale druga część? O tubylcach. A, możemy czegoś się o nich dowiedzieć. Ciepło mnie powitali, zaproponowali jedzenie i przemówili w języku, którego nie znam. Z czasem nauczyłem się ich języka, a oni pokazywali mi różne rzeczy, mówiąc, jak się nazywają. Wkrótce dowiedziałem się, że ich życie na wyspie nie zmieniło się od stuleci. Żyją według kodeksu Hike swoich przodków, a ślady przodków są wszędzie. Zgodnie z piracką opowieścią, tutejsze kobiety są istotami wyjątkowo pięknymi. Reszta była zapewne zmyślona, bo te piękności nie są zbyt ufne.
W każdej wiosce można wyróżnić określone grupy. Tonków, tufasów, kiki i mulekę. Oraz wodza Hakę. Tonkowie chronią wioskę i są silnymi wojownikami, którym należy się szacunek. Tufasi to myśliwi, którzy znają tajemnice dżungli, potrafią się po cichu zakraść do ofiary i wiedzą, jak uniknąć stania się jedną z nich. Kiki to wiedźmy, które chronią wioskę zaklęciami, a wojowników dziwacznymi amuletami. Muleke zbierają w pobliżu wioski jadalne rośliny i jagody. Okej, czyli można się powoli rozeznać. A wy nosie wody?
No, you're just talking crap. Damn it, go bother someone else. Why the fuck do we have to hang around here?
Cóż to jest? Złota kończyna. Małpy do zabicia, jasne. <laughs> Dawaj, dawaj, dalej, dalej. Kombos, kombos, kombos. Jeszcze. Ciągnij, ciągnij. Lepszy miecz by się przydał. Uff. Lepiej mi poszło niż im. Dziwne.
Not bad.
Mogę zwiększyć wartość wytrzymałości. Ach, te małpy nic nie miały. Dawaj, Borborze. <laughs> Dobra, spytam się go.
How do you drink that much?
It's not hard, Cucho. Ask Bobo.
<laughs> Naucz się umiejętności łyczek dla kurażu. <laughs> Środki przeciwbólowe są błogosławieństwem. Jeden łyk tego taniego zajzajeru i przestajesz cokolwiek czuć. Przez pewien czas. Bardzo długi czas. Przedłuża się czas działania środka przeciwbólowego. A pijak? Rum od wieków był eliksirem życia ludzi morza. Doskonale wiesz dlaczego. Efekty wypicia rumu, grogu i taniego bimbru zwiększają się o dwadzieścia pięć procent na poziom. Nice! Ej. Moglibyśmy wziąć, mamy pieniądze? Łyczek dla kurażu. <laughs> Ale środek przeciwbólowy? O co chodzi? Nie wiem, więc nie biorę. Pijaka wezmę.
I'm not good enough yet.
Eee, wytrzymałości nie mam. Aż tyle.
How are things going in the camp?
Life is simple for us, Kila. We have our Muleki, who take care of gathering plants. The Tonka protect us from guchos such as you, and the Tufas hunt me to eat.
Czyli w zasadzie prawie tego samego się dowiedzieliśmy. Aha.
Let's go.
All right. Even if Boba's feet is tired.
You talk too much.
Okay. Boba keep his mouth shut. Let's go. Haug. Let's go.
Wszystko wezmę.
This jungle's dangerous, and that's why it's so intriguing.
This stone archway unites the traditional and the modern.
Come with me, Gucho.
Are you talking about the pirates and the natives?
No, I'm talking about a bottle of rum. Of course that's what I'm talking about.
Motau Kabuki.
Bastard!
Ej, ej, kafarze!
Raka, fight.
Aha, wizja astralna? Nie. Teraz tego nie potrzebuję.
Ka, hit him.
Właśnie można będzie od czasu do czasu zobaczyć, o co chodzi.
Finally, I get to use my weapon.
Czy cokolwiek się tam pojawi?
Show me his blood. Ka, hit him.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Big but slow.
Dobra, ten zabity. O, róg. Język, surowe mięso. O, super, dzięki. Tego jeszcze zabijemy. <laughs> Chyba jestem negatywnie nastawiony do ciebie.
Show me his blood.
Tak mi się zdaje. Tobie chyba też.
Ka, Rakatonka.
Uuu, uuu. Ups. Nie, ja nie chciałem tu być. Tu jakieś paszczury, jaszczury są. O nie! <laughs> Żółte tyłki za nami biegną. I to w dużej ilości.
Oh, you've done it now!
Jeszcze małpy?
Fight.
<laughs> Ja biegam od jednego do drugiego. Może teraz się wreszcie przydadzą panie sztuczki.
Show me his blood. Ka, Rakatonka.
<laughs>
Show me his blood.
Dawaj tego pająka.
Aha. Dalej, jedziemy.
Show me his blood.
Zanim się ogarnie, to następny cios od razu. O!
I hate insects.
O! A, nie poszło najgorzej. Jest róg, a ten róg opłacało się brać. W ogóle ta umiejętność płaci się? Mm, ale niezbędny składnik wielu mikstur. Co prawda wartość w złocie tylko osiem. Ale do mikstur będzie. Coś jeszcze tutaj jest? Nic. A jak wy żyjecie? Bez problemu. Nie to co ja. O. Żuwaczka odnóże pająka. Idziemy dalej.
We stay together. Hoshi.
Jeszcze ten. A, jeszcze oko jest. A to?
Borbor. Tired.
O, znowu? Owoc maki. O, padł. <laughs> O, może klina chcesz?